O kurczę, ale pogoda!
Tak, nie no, tutaj warto było, żebyś powiedział, to było jakieś
Losowanie.
Co? 9?
Albo B.
9, 9, 9.
Co to jest?
Ja wiem. A co ja jestem sierotka?
No bierz.
Teraz ja, tak?
No. Michał, wylosowałeś? O, czekaj,
Ja się cieszę. To ma trójkę.
Losowali koledzy?
Nie. Pierwszy raz to
Może kurtkę zdejmę. Ja chyba kurtkę zdejmuję.
Cokolwiek to znaczy.
Piotruś, a ty losowałeś? No dobra, to ja biorę. Kto ma dwójkę? Kto jeszcze nie losował?
Co ja mam to trzymać?
Widziałeś sobie.
Michał, a ty masz jakiś pomysł?
No ja bym tam poszedł.
Gdzie?
Tam bym poszedł. Tam są dwa takie pomosty.
Ale którym brzegiem?
Tamtym.
No widzisz, już poleci.
Pierwsza rybka zawodów dzisiaj.
22 cm.
Brawo.
Równiutko. Dobra. Wodujemy.
O, masz rybkę?
Tak.
O. No już ładne jest.
No i zobacz, na małą gumeczkę, na dużą w ogóle nic, a na malutką puknął.
A widzisz. No to już, to mierz go i wpisujemy.
No tak.
Daj, przytrzymam ci wędki. Ile ma?
Tu mam 18,3. To ma 22, 22,5 cm.
22,5. No i dobra, i do wody. No to brawo. Otworzyłeś worek. <laughs> Próbujemy dalej.
Bardzo ładne.
A gdzie to będzie?
W TVN. No, czekaj, no ale spokojnie, spokojnie.
One silne cholery są. 28 będzie. Czekaj, o. 28,3. Szału nie ma, no ale nikt nie powiedział, że będzie słodko.
Tak jest.
Idziemy dalej.
Nieważne, ryba jest ryba. Naciągnie się. Telewizja wszystko potrafi.
Ile ma?
Taki może być do miary przyłóż.
No to sporo dostali tych. Okoni. Ładne okoni.
O.
Dobry jest na bank.
No będzie.
Na bank dobry.
Dobry, dobry.
Na 100% dobry.
52.
Na bank. Oczywiście. 51,5 cm.
Weź rękę, to tak się zrobi.
Nawet ponad.
O.
Tak, 51,5.
Tak, od razu te drugie rybkę.
To zmierz od razu okonia to ten, Marcin.
A okoń ile ma?
18.
To tamty większy.
20,5.
A, bo to takie zawody macie, tak?
No. Siedzi chyba lepszy.
Szczupak?
Nie, okoń.
O, uważaj, widzisz, tu się zaczepiają.
Tak, patyki.
No ładny. No piękny już okoń.
Najładniejszy dzisiaj.
Ostrożnie. Ach, uważaj. Jest, brawo. No to już ładny. O, idą chłopaki z miarką to. To chodź na górę i go zmierzymy.
Pięknie. Ile macie?
Co? No to jest dopiero trzeci przed chwilą. Ja miałem ładnego szczupaczka, ale mówię, nagramy go, wiesz, i szarpnął się i...
Aj, Piotruś, Piotruś, Piotruś.
No.
Nie no, pięknie. Do przodu
Dotknij go. 29.
29 i 2.
No.
Pięknie.
Piękny.
No to dzięki.
Bryknij, on się sam. Dzięki.
A wy jak?
7 ma Tomek.
<laughs>
7 ma Tomek, a tak mnie normalnie jak wiesz.
Wiem. No dobra. To 29 z hakiem i wraca do wody. No to staraj się, Rafał, dalej. Poczekaj, czekaj, czekaj, uważaj. O. Poszedł. Ach, zobacz, w jakiej kondycji odpłynął.
No i takie rybki. 23,5.
No, miarkę, że zwinął. Dobra, na szczęście mam. 23,9.
No 24 tam co na milimetry się nie zrobiłem do głupy.
Jedne i te same punkty.
Lechur?
Bolek.
A, Bolek za dwa, nie. Sandaczyk. Sandaczyk. Piękny sandaczyk. Szkoda, że taki mały.
Ale to ci mówię, że i wtedy to mi się wydaje, że to to samo, wiesz.
Tak, mogą być, albo te małe pstryki masz tych małych sandaczyków. Bo tak naprawdę spykają.
Nie, teraz to miałem tylko jedno, pstryk i już był.
Za 2 lata, tak? Będzie dobry.
No ale to tak non stop się mówi za 2 lata, za 2 lata, za 2 lata, a one kurde, jak go nie zjedzą.
Jak go nie zjedzą. No właśnie, bo tu
A to kuźwa tam. No tak już 30, no ponad 30 centymetrów, nie? Nie, rok czasu. Dobry rok czasu i będzie piękniuśki. I tym miłym akcentem pójdź po babcie.
poszedł.
Patrz, patrz jak się chowa, kurwa.
To co, to mam się wywrócić i co?
Patrz. Patrz.
Nie, zaraz ucieknie. Nie w tą stronę, gamoniu, gdzie płyniesz tu? Tam.
O.
No to jakbyś był w takim szoku jak on. Brr.
Puścimy tam dalej.
I pięknie.
Dzięki, Rysiu.
Proszę bardzo.
Płoć chyba ładna. Płoć.
Płoć stylem ogonowym.
O, jaka ładna.
Piękna płoteczka.
No.
Hubert, to nie Jaś?
A jak nie ja? Sędzia powinien znać się na rybach, pytaj.
Oj, wtedy. Leciałem, leciałem.
Coś złowił.
Krótkiego, szczupłego.
Ile mierzy?
56?
No to ładnie, ale zobacz, jaki na żarty.
No. Tusiutki, dobra, wypuszczam go.
No, czekaj.
Czekaj, ja nagram, wezmę pod wodę w ogóle. Na szczytówkę.
Uważaj. To już drugi wasz?
Tak, drugi. Pierwszy miał 53.
Weź go tutaj bardziej po tej, jak możesz.
Tak.
56. 56. Drugi. No już jest dobrze.
Wsunęliście się na czoło.
Tak, nie rybki, tylko te karbowane.
Mówcie, że nagrywajcie, to będę mówił kurczę. Nie no, mistrzostwo świata. Ja tutaj szczupaka to nie złowiłem parę lat dobrego. Same dwa szczupaki złowili, no to pikuś, ale 10 okoni to nawet chyba nie wiem, czy... A nie, ktoś miał 11, tak? No dobra.
Tomek, tylko Maciek jeszcze dał ma w samochodzie.
Nie, już jest. Nie no, nie udało.
9:15 w domu jestem.
Kurczę, no.
Trzeba było z rana zacząć trochę ciężej, trójeczką, czwóreczką, ale rano trzeba było zacząć w ogóle od większych przynęt i podejrzewam, żeby mogły być sandacze.
tak bywa, no.
Szóste miejsce z wynikiem 690 punktów. To jest 5 okoni. Michał Łódka i Piotr Mamaj.
To ja! Michał, dzięki tobie!
Piąte miejsce z wynikiem 1030 punktów. To jest 7 okoni.
Ja pierdolę.
Pan Tomasz Kordys i pan Rysio.
Nie wrzucaj!
Nie, widzisz, że z boku.
Czwarte miejsce z 7 okoniami z wynikiem 1050 punktów. Kuzia z Włodarczykiem.
Brawo.
I także trzecie miejsce Daniel Zając, Dariusz Łuczka, 1310 punktów, trzecie miejsce, 11 okoni.
Puchar.
Voilà.
I ucz się, i ucz się. I ucz się, ucz się.
Dawaj, dawaj,
Drugie miejsce z wynikiem 1650 Hubert Cygler i Adam Dąbrowski.
Polska!
Brawo!
I tu mamy sandacza 51,5.
Brawo!
Przypadek!
Podparte siedmioma okoniami.
To jest wypracowane.
Gratulacje.
Kamera wie dlaczego.
I pierwsze miejsce to są dwa szczupaki podparte okoniami na 3130 punktów.
Siła.
Kolega w czapeczce Zimana.
A Hubert Daczy. Ale się nachyliłem.
Siła, gratulacje.
Udało się. Się nie udało, tylko się umie.
Gratuluję.
Udało się Piotrkowi schylić.
To fakt.
Siła wielcy ludzie.
Udało się.
Tak marudziłeś, mówiłem.
No ale to się musimy wszyscy ustawić. I tu gdzieś trzeba będzie chyba z jakiegoś samowyzwalacza strzelić.